Witamy serdecznie, ja nazywam się Ania Karabela i pochodzę z Puław. Dlatego też pomyślałam, że super będzie, kiedy uda mi się poprowadzić dla Państwa warsztaty rodzinne. Do współpracy zaprosiłam ze sobą Kamila, który tutaj może coś powie <laughs> o sobie.
Dzień dobry, dzień dobry. E, nazywam się Kamil Mrozowski i e, współpracuję z Anią już od paru lat na sali tanecznej i e, Ania miała naprawdę ogromny wpływ na moje doświadczenia i dlatego też jestem tu i cieszę się, że, że mogę być w Puławach. Już miałem okazję poznać Puławy też troszkę, groty nawet. E, <laughs> no i, i tak jak Ania już wspomniała, zapraszamy i dziadków, babcie, rodziców z dziećmi, przyjaciół, kuzynów, kuzynki e, do wspólnej zabawy na sali tanecznej z wyobraźnią i fantazją. Um, warsztaty będą odbywać się od dwunastego do piętnastego lipca włącznie, od godziny osiemnastej do dziewiętnastej trzydzieści. A dla najodważniejszych...
Tak, będzie też możliwość wzięcia udziału w pokazie na scenie w Domu Chemika o godzinie osiemnastej siedemnastego lipca. Także zapraszamy serdecznie, można się zapisywać poprzez stronę i prosimy po prostu o to, żeby przynieść ze sobą dużo wyobraźni, to będzie dobra zabawa dla całej rodziny, ma pogłębić nasze więzi i poznać siebie troszeczkę bardziej w takich relacjach rodzinnych. Także zapraszamy i czekamy na sali. <laughs>
Dokładnie, zapraszamy serdecznie.